Dzień dobry, dzień dobry, witamy serdecznie popołudniowo. Kochani, za oknem u nas jest dzisiaj, dzisiaj jest co, czwartek, jak to nagrywamy, wy to będziecie pewno jutro oglądać dopiero. Jest zawierucha.
No i to taka porządna.
I to taka, taka porządna właśnie, jak Danusia mówi, bo wiecie, jest bardzo silny wiatr, jest u nas zimno. Wczoraj było minus siedem, dzisiaj jest minus dwa, czyli niby trochę cieplej, ale odczuwalna temperatura wychodzi na to samo. Także i śnieg był, i była gołoleć taka, nie? Marznąca gołoleć.
Tak.
Mówię wam, że było ciężko.
No rano było ciężko, no.
No, ja zanim dziewczyny wyszły, to ja wziąłem łopatę i po naszych schodach szybko to odrąbałem, bo to się nie dało. To nie było, nie był śnieg, tylko takie no, marznące kuleczki. One zaraz zamarzały. Lodowisko, naprawdę bez, nie, nie wyolbrzymiam tego słowa lodowisko po prostu. A teraz, że jest tak mm, mm, zimno i nieciekawie za oknem, myśmy sobie z Danusią wysprzątali, Danusia pozmywała, a teraz robimy placki ziemniaczane, co wam zaraz pokażę. I placuszki się e, robią, proszę bardzo.
Tak jest.
Ziemniaczki y, są takie dla...
Dla naszej trójki, bo Kajusia oczywiście nie lubi.
Kajusia nie lubi. Kajusia nie lubi, ale Kajusia będzie miała za to kotleta.
Kotleta z kurczaka. Mhm.
No, kotleta z kurczaka, bo ona to bardzo lubi, albo w postaci nuggetsów, albo po prostu takiego filecika sobie lubi zjeść. No niedługo.
No dzisiaj będą po prostu kotlety dla niej, bo nie mam płatków kukurydzianych.
No.
No zawsze jej te nuggetsy robię w płatkach kukurydzianych, tym razem nie mam i...
No. No właśnie, po polecamy, kochani, polecamy, bo to jest taka zdrowa, zdrowa panierka. Czyli my robimy właściwie to w domu, to jest taka odwrotność tego, co jest w restauracjach, że mięsa mało, panierki bardzo dużo i to wzdyma człowieka i człowiek się czuje pojedzony, a tak naprawdę oszukany, nie?
Mhm. Mhm.
A w domu mamy na odwrót, wiadomo, zrobimy sobie tak, żeby było dobrze, czyli dużo mięsa, mało panierki. Ale tą paniereczkę spróbujcie sobie, po prostu kruszymy płatki kukurydziane normalnie na miazgę i jest panierka super. Nie taka tradycyjna. No i teraz robimy,
W ogóle wiecie co, jest godzina, nie wiem, po drugiej, po czternastej, a zapaliliśmy światło.
no, o, tutaj jeszcze myjemy, a tam jest nasz zegar.
Zapaliliśmy światło, bo, yy, bo jest ciemno po prostu, no.
No, widać na zegarze, proszę. Żeby nie było, że ściemniamy. <laughs> Dochodzi w pół do trzeciej i zobaczcie. No i taki wieczór, yy, kochani, mamy wieczór herbatkowo, pieskowo, filmowo, muzykowo.
Herbatkowo, filmowo, muzykowo. <laughs>
<laughs> Herbatka z cytrynką, dlatego was dzisiaj też traktuję cały czas herbatką z cytrynką, odkąd odpowiadam na komentarze dzisiaj. Czyli w czwartek, tutaj jest pieseczek, proszę bardzo, my sobie tutaj siedzimy. Danusia tutaj głaska naszego pupilka kochanego, który se usnął po prostu.
Ona, wiecie co, ona non stop y, lubi się tak przytulać.
No bardzo, ona jest bardzo przytulas. To jest taka rasa, że lubi się wybiegać, wybawić, bo jak jej się nudzi, to słyszeliście, jak ona gaworzy.
Każdy nas straszył, że to, że bordery to takie, wiecie, psy, które non-stop nie będą nam dawały spokoju, trzeba w ogóle biegać z nimi od rana do, do nocy.
No. Bordery. No. A tu nie. Nie, ona lubi się wygonić, ale to nie tak jak w niektórych opowiastkach, że no będziemy mieli przerąbane.
Nie, tak, lubi bardzo.
Wcale nie. No, herbatkę sobie pijemy. Ja tam dalej mam troszeczkę, ale to tam dalej nie widać. Na kominku mi stoi cytrynada, bo ja piję mineralkę teraz z, z cytrynką.
To ja muszę zaprezentować.
O, Danusia, Danusia zaprezentuje. To jest moja cytrynada. Także, kochani, herbatka z cytrynką gorąca lub taka cytrynada. Ja się nawet napiję.
Siorb chlub. <laughs>
Ojej, dziękuję, kochanie. Coś pysznego. Także polecamy. No i my się tutaj zaraz będziemy szykować. Proszę bardzo. Telewizor jest przygotowany i będziemy oglądać film.
Jest.
Jakiś coś sobie na Netflixie, bo na razie to tak po cichutku sobie muzyczka leci. Także jestem otoczony przez dwie dziewczyny i jednego chłopca, który potrafi robić dym, ale tak, jestem otoczony.
Otoczony.
Jestem otoczony i teraz nie mogę wstać już. A to są takie bardzo fajne łapki. O. Tutaj też są łapki.
<laughs> Cyrki chyba.
<laughs> Cyrki girki. No, także tak nam leci wieczór. Nie wychodzimy nigdzie, nie idziemy do żadnych sklepów. Już y, skończyliśmy, co mieliśmy zrobić w dzisiejszym dniu, tośmy zrobili. Nie wiem, która jest godzina będzie, która siedemnasta,
Dziewiętnasta pięć.
dziewiętnasta pięć już, ale zleciało. No i ciemna noc za oknem, bo u nas jest bardzo silny wiatr. Te tuje, które widzieliście przy porannej kawce, jak robię na balkonie, to się tak dzisiaj tańczyły. Tak, dosłownie tak się trzepały całe. Jest taka, taka wichura, że tak mocno napiera na okna, że człowiek się aż boi, tak huczy.
Mhm.
Wczoraj żeśmy oglądali bardzo fajny film. Znaleźliśmy go całkiem, nie, Danusiu, spontanicznie, tak.
Teraz deszcz pada w ogóle. Ciekawe, czy nie będzie zamarzał znów.
Uuu, no. Aha, kochani, właśnie. Uważajcie, bo jest bardzo ślisko. Zwłaszcza rano. To jest taka gołoleć, takie kuleczki, one zamarł, ten deszcz pada, marznący deszcz, zaraz zamarza i można się nieźle przejechać. Także bardzo uważajcie, jak będziecie to oglądać rano, bo są widzowie tacy, którzy nas oglądają przed pójściem do pracy, bo o tym piszą w komentarzach. Albo do nas w mailach. Także to was o to prosimy, uważajcie. A film, który żeśmy wczoraj znaleźli, no,
A teraz o tym filmie właśnie, który y, wczoraj y, tak jakoś przypadkowo nam się udało znaleźć, nie? Bo... <laughs> Nie, dobra, trzymaj ty. Bo no, czasem ciężko coś poszukać, nie?
mój, mój palec, no, ciężko, ciężko.
Na tym Netflixie. Ale wczoraj nam się udało.
No. I wczoraj był film pod tytułem Miło, ym, Miłość dla dorosłych.
Miłość? Mhm.
Tylko niech was tytuł nie zmyli, to nie jest żaden erotyk i niech was nie zmyli też inna miłość, bo na ikonce tego filmu, akurat na Netflixie, jest dwóch panów.
<laughs> No właśnie.
I także niech was to nie zmyli, bo to nie dotyczy tego. Świetny, co, thriller?
Tak, no, taki no, można powiedzieć mocny nawet.
Thriller. Taki, taki mocny thriller to jest. Polecamy, powtarzam jeszcze raz, Miłość dla dorosłych. I to jest bardzo dobry film. Jeśli ktoś lubi takie thrillery, kryminal, taki kryminał też trochę.
I to jest w ogóle, ale dodaj, że to jest w ogóle duński film, nie?
A, a właśnie, no nie amerykański i duński, co myśmy byli z Danusią właśnie zaskoczeni, nie kochanie? No.
Tak, kochanie. <laughs>
To się wytnie.
Tak, jak zwykle.
Tą prywatę się wytnie. No. O, coś mi, coś tutaj, coś mnie łapie za rękę.
<laughs> Jakieś wstrząsy.
Jest wstrząsy.
No dobra, tak, także po, polecamy, no.
Także polecamy, bo filmik jest naprawdę dobry. Naprawdę dobry. Reżyser, który to wyreżyserował, wymyślił, to tak prowadzi widza takimi krętymi ścieżkami i już obstawiamy, że zamordował ten, że ten jest jakiś nienormalny wariat, psychopata, a się okazuje, że zupełnie co innego jest. Później na końcu. Nie będziemy spoilerować.
Nie, bo to nie wolno.
Absolutnie. Musicie sobie oglądnąć.
<laughs>
Normalnie półtorej godziny trwa film, także nie jest to jakiś bardzo długi. No i polecamy taki filmik. A dzisiaj będziemy z Danusią szukać.
Tak, będziemy szukać.
No.
Pozdrawiam y, dzisiaj akurat, y, pozdro- chcę pozdrowić Kingę.
A.
Y, Kinię naszą kochaną, która zawsze nam bardzo miło pisze.
No to już trzymaj.
Y, Kinia, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Dzięki za, za każdy Twój komentarz.
Mhm.
No, one są naprawdę bardzo fajne.
No. Tak, Kinia, bardzo dziękujemy. Bardzo dziękujemy.
Y, I wiedz, że my też chcielibyśmy y, poznać Cię.
No.
Gdyby była kiedyś taka możliwość, to, to fajnie by było się gdzieś tam spotkać.
To byśmy się po prostu spotkali na, na kawkę z Kinią. Także Kinia, dwa, ja też dziękuję, Danusia dziękuję w swoim imieniu, ja w swoim. No, jest nam bardzo, bardzo, bardzo miło.
Tak. I w ogóle lubię Twoje imię, no bo wiesz czemu, nie? <laughs>
No, wiesz czemu, no. A ja do ciebie wiesz czemu mówię Kinia, no.
Nie no.
Jakby się nie podobało, no to powiedz, że nie lubisz.
Nie no, dlatego Kinia, no bo mam córkę Kinię, no i dlatego, no.
No. No, a że ty masz córkę Kinię, a ja do Kini mówię Kinia, więc i do ciebie mówię Kinia, no.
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 Tak jest.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy.
No, dzięki wielkie.
Za maila, za wszystko.
Tak jest. Trzymaj telefon, bo ja jestem na wpół leżąco i mi ciężko trzymać.
Mhm. No, Danusi jest tak nie, niewygodnie. Ale to ci najwyżej bu buzi dam.
Dan... Nie. Danusia sobie siedzi pod kocykiem.
To się wytnie.
Daj, bo ty już głupoty opowiadasz tam.
<laughs>
<laughs> Ja sobie siedzę pod kocykiem, o proszę bardzo, z herbatką ciepłą, z cytryną.
A ja się idę po moim cytryna.
W takim kubeczku, e, trochę no już takim zimowym, z takim reniferem, nie wiem, to już stary kubeczek. Ale lubię takie szklanki w ogóle, wiecie, właśnie e, jak widać.
No.
E, Dobra, no ty masz akurat wodę, ja mam herbatę.
Ojej, jakie dobre.
No, także, także tak, zabieramy się za coś, za oglądanie czegoś tam, może nam się znów uda coś ciekawego mm, znaleźć.
Chyba sobie jeszcze zrobię.
Także trzymajcie się, kochani, ciepło. No i co? I życzymy Wam miłego wieczoru, miłego dnia, w zależności kiedy to będziecie oglądać.
Miłego wieczoru. Miłego wieczorku, poranka, popołudnia, kiedykolwiek to będziecie oglądać.
Tylko teraz tak. Teraz potrzebuję Twojej pomocy, bo ja już nie mam rąk. <laughs> I musisz mi tutaj nacisnąć magiczny guziczek, proszę bardzo.
Już, już lecę, lecę, to ja malutki już, już usiadłem. Przepraszam, bo tam poszedłem sobie dolać. No fajna taka cytrynada jest.
No fajne, fajne.
No, także miłego wieczoru, popołudnia, poranka, kiedykolwiek to będziecie oglądać. To tego wam życzymy, żebyście oglądali nas z przyjemnością, bo tak jak piszecie, lubicie oglądać to. To ten. A my teraz uciekamy, będziemy coś też oglądać.
Też.
No, ale nie vlogi, tylko będziemy oglądać... Co ja gadam? Będziemy oglądać Netflixa.
Netflixa, tak jest.
To, to się wytnie również.
Chcieliśmy... Ale mamy coś ostatnio z Disneyem problem.
A, właśnie, no mamy z Disneyem problem, wiecie.
Nie możemy się w ogóle tam zalogować.
Łącze mamy szybkie, bo mamy stałe łącze, jest tu światłowód. Jak przesyłam vloga, to jest dosłownie ile? piętnaście do dwudziestu minut czasami, a to też nie, i już jest w sieci. Tylko prawa autorskie dłużej trwają. I wiecie, co nam się dzieje? Właśnie tak jak Danusia wspomina, że nie odpalają nam się filmy. Nie wiemy dlaczego. Oczywiście wszystko jest opłacone, żeby nie było, <laughs> że my nie opłacamy. Opłacony jest Disney, opłacony Netflix, a mimo to, no nie wiem, czy to wina naszego telewizora, może ten procesor jest za słaby i nie obrabia tego wszystkiego. Kółeczko się kręci, kręci, nie wiemy dlaczego, no i nie oglądamy.
No nie oglądamy właśnie, kurczę, no.
No.
Yy, najgorsze jest to, że ja próbowałam się w ogóle z tego wylogować i yy, zrezygnować z tego Disneya. Pamiętasz?
No, no nie ma.
I ja w ogóle nie wiem jak. Mam problem tam właśnie z wylogowaniem się z tego, z, z zakończeniem y, subskrypcji, jak to oni tam nazywają.
No, zakończeniem subskrypcji.
Mm, nie wiem. W ogóle nie ma takiej opcji, żeby tam y, zrezygnować, nie?
Nie ma, wszystko żeśmy przeszukali.
Nie wiem, by trzeba było chyba do nich po prostu napisać.
A ich aplikacja była zainstalowana automatycznie, nie wiesz? Telewizor już była, prawda?
Te, w telewizji była, no ale ja musiałam tą subskrypcję wykupić, no nie?
Mhm. No, gdybyście, kochani, wiedzieli, bo myśmy już dzwonili do biura obsługi i tak dalej i nic, nic to, nikt się nie zgłaszał, zdaje się, nie?
Żeby... Nie, nie dzwoniliśmy.
Nie?
Tylko y, ja tam próbowałam, wiesz, sama kombinować, nie?
Bo coś mi się wydawało, że gdzieś żeśmy... A, może myśmy próbowali i ja po prostu zapomniałem. I wiecie, wszystkie żeśmy opcje przeszukali i nie ma. Jeśli ktoś wie, jak można to zrobić bez dzwonienia do biura obsługi i najpierw wysłuchania, wiecie, z dziesięć minut automatu, to, to nam powiedzcie, bo chętnie zrezygnujemy. No bo skoro nie możemy odtwarzać, no to co?
No bez sensu.
Płacić za coś, co nie w ogóle nie oglądamy, nawet raz w miesiącu nie oglądamy.
Mhm.
Także jak będziecie wiedzieć, gdzieś tam są może jakieś takie opcje, które myśmy przegapili, to kochani dajcie znać. No. Bo z Netflixa nie zrezygnujemy, bo najczęściej oglądamy i bardzo lubimy Netflixika.
A w ogóle ja muszę wrócić do serialu The Crown, bo ja z, um, oglądałam nie wiem ile sezonów.
Mhm.
W tej chwili jest chyba szósty, nie?
Szósty jest, tak.
W tej chwili jest szósty, ja ze cztery obejrzałam, także tego e, przedostatniego nie widziałam sezonu i, i teraz tego ostatniego, co wyszedł, więc chętnie mm, wrócę, bo w ogóle wiecie, ja lubię takie mm, lubię takie seriale czy filmy kostiumowe.
No, The Crown.
Jakoś tak zawsze mnie to ciekawi, zawsze w ogóle lubię gdzieś tam zwiedzać zamki jakieś.
Hmm.
Trzymaj mi herbatę, co?
No, lubisz, no.
Bo muszę trochę inaczej sobie tutaj... Tylko mi nie wypij. <laughs> Lubię w ogóle zamki zwiedzać. Pamiętam, przed kilkoma laty byliśmy z dziewczynami w Malborku. A to jest taki no spory zamek w Malborku.
No, Malborko.
No to <laughs> dziewczyny jeszcze małe były i po prostu miały dosyć. Nie wiem, ile my tam chodziliśmy, ze trzy godziny z jakąś tam małą przerwą. Ale dziewczyny powiedziały, że nigdy więcej. <laughs> Także, ale chętnie pojechałabym na przykład do tego zamku Książ, bo on tak się zawsze ładnie prezentuje w telewizji, nie?
Hmm. No.
Chętnie bym pojechała, pozwiedzała. No nie wiem dlaczego, lubię takie klimaty po prostu.
W tamtych czasach, ja też lubię tamte klimaty, w tamtych czasach były, no, zwłaszcza Zamek Książ, to wydaje się nie do zdobycia.
No.
Tam nawet nie ma fosy, która utrudniała żołnierzom przejście do zamku, a bo on jest osadzony na takiej skale jakby.
Mhm. <clears throat> Tak wysoko?
Tak, tak wysoko jest posadzony, jest faktycznie jest do zdobycia na tamte czasy.
Mhm.
Forteca. Także ja bym pojechał, bo ja też lubię.
Też lubisz?
Lubię, lubię. Lubię takie.
No.
Nie jestem jakimś nie wiadomo jakim fanem, nie będę tutaj ściemniał, <laughs> wiecie, że, że strasznie lubię, ale, ale, ale lubię, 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 lubię.
Znaczy nie, no nie, ja też nie jakoś tam tak. Mhm.
W Krakowie możecie, jak będziecie, to możecie iść do Barbakanu pozwiedzać.
Ale w ogóle można się różnych ciekawych rzeczy dowiedzieć, nie? No, jak tam się jest na takich zamkach.
No. No pewno. Ja wiesz co bym poszedł, jakby był przewodnik, taki fajny przewodnik, który potrafi opowiadać, który to lubi.
No. Potra... Znaczy ja ym, akurat my byliśmy tam, się trochę dołączaliśmy do innej grupy, ale ogólnie też jest taka możliwość, żeby sobie wykupić takiego ym, przewodnika, można powiedzieć, który mówi tam przez słuchawki, nie?
No.
Sobie chodzisz, on mówi, co jest po tej stronie, co jest tu, co jest tam, nie?
Tak, tak.
I po prostu idziesz samodzielnie w słuchawkach i słuchasz sobie, no.
Mm. No i słuchasz sobie. No, to taki, taki przewodnik też jest bardzo fajny.
To też jest wygodne, no.
No, bardzo wygodne. No, to jest bardzo wygodne.
No.
No, jak czas pozwoli, zdrowie, to pojedziemy. Kiedyś.
O, kiedyś tam pomyślimy, nie? Na razie to wiadomo, że nie.
Nie? Na razie. Na razie, na razie to mamy w głowie, wiecie co? Święta. Ja się już nie mogę doczekać, jak będziemy ubierać choinkę.
No.
To wszystko Wam, kochani, będziemy pokazywać i wiele innych rzeczy, które będą dla Was pewno niespodzianką, ale nic nie powiem.
Tak, no myślę, że, że moglibyśmy mm, zrobić właśnie taki y, W tym roku dla mnie to w ogóle pierwszy raz, dla Tomka pierwszy raz, jeśli chodzi o jakieś tam vlogmasy.
No, niespodzianka.
Chcemy coś spróbować, jeszcze nie wiemy jak to, jak to zrobimy, jak to będzie wyglądało, ale mamy coś takiego w planach i mam nadzieję, że to wypali.
Mm. No.
Także
No właściwie dla nas obojgu będzie to pierwszy raz. Mimo że ja nagrywam już <clears throat> kilka lat i Danuś, z Danusią dopiero od może cztery, kilku miesięcy, no to ja jeszcze vlogmasów nie robiłem.
tak, no. Kilku miesięcy, no. No to czas najwyższy.
A i znowu się wygadałem.
Spróbować można. Nie, no już powiedziałam też, nie?
<laughs> Danusia niech do was gada, a ja jej trochę herbatki podprowadzę.
No, także to, to możemy spróbować, jak to będzie, czy nam w ogóle wyjdzie, czy, czy wam się będzie podobało.
Czy wam się będzie podobało? No właśnie, to jest najważniejsze.
Spróbować możemy. Nie, nie pójdzie nam coś, no to po prostu w przyszłym roku sobie odpuścimy i tyle.
I odpuścimy sobie, no właśnie.
Ale mam nadzieję, że będziecie z nami i, i będzie fajnie, i będzie fajna zabawa i dla nas, i dla was.
I będzie fajnie. Także dobrego wieczorku.
Także zobaczymy. Dobrego wieczorku.
Będziemy się pewno jeszcze jutro widzieć.
No, myślę, że tak.
I na szorciku codziennie rano. Przykro mi, że niektórzy piszą, że, że taki jakoś, nie wiem, czy internet, czy im tak to wszystko działa, że jak ja wrzucam shorta codziennie rano, to niektórzy piszą, że szkoda, że oni oglądają dopiero wieczorem. Wiecie, i coś w tym jest, bo jak na przykład ja wrzucę shorta, a Danusia dostaje powiadomienie, to to wie, po południu lub wieczorem.
Powiadomienie. Mhm. Wieczorem, no, czy tam po południu.
Nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Nie, nie potrafię odpowiedzieć.
Nie wiem, też nie wiem. Przecież mam wszystkie tam, wiecie, subskrypcje, polubienia, wszystko mam powłączane.
No.
A mimo tego właśnie jeśli chodzi o shorty, to powiadomienie dostaję dopiero wieczorem.
No.
Albo późnym popołudniem, bo jeżeli chodzi o zwykłe vlogi, no to normalnie, od razu, no.
To idę od razu. A przecież YouTube promuje shorty.
Od razu.
No to jak, jak z tą promocją sprawa wygląda, skoro ludzie piszą tak samo. I tutaj też jedna z naszych widzek, którą oczywiście serdecznie pozdrawiam i zachęcam do picia herbatki z cytrynką.
Mhm. Ale nie mojej.
Nie, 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 nie twojej, nie twojej. Twoją piję ja.
Nie.
Wytniemy. <laughs> Kochani, a tak na poważnie, no to, no to jest mi przykro, że widzowie moi oglądają dopiero wieczorem to, co ja nagram rano.
Mm.
Może nie wszyscy, ale, ale były tutaj kilka takich komentarzy było. I to by się zgadzało, bo <laughs> Danusia też dostaje powiadomienia, mówi, zobacz, no, ciemno już jest, a ja dopiero dostałem.
Mm. No właśnie. A w ogóle dzisiaj jest czwartek, już tam wcześniej Wam mówiliśmy, a za dwa dni jest wielkie święto u nas.
Wow.
Poważne wielkie święto, bo to będą piętnaste urodziny mojej Kingusi. Ehm, także no już taki coraz poważniejszy wiek.
No. Ważniejszy wiek i impreza.
Piętnastka, okrągła takie mm, urodziny. No impreza będzie w niedzielę, bo akurat tak nam tutaj pasuje.
Ale wiadomo, że w sobotę będziemy sobie tutaj we własnym gronie jakoś tam świętować.
We własnym gronie, no. A w niedzielę już w gronie rodzinnym bardziej taki będzie typowo taka najbliższa rodzina zjedzie, no i będziemy się bawić, no, będziemy świętować.
Rodzinnym bardziej jeszcze.
A my tutaj oczywiście tak, od rana już, to, tak jak wam mówiłem, ja, bo to kiedyś nie, ty chyba nie oglądałaś tego, ja robiłem vloga sam, ja byłaś wtedy w pracy akurat i ja mówiłem do naszych widzów, że kiedyś mi powiedziałaś, że ty bardziej przeżywasz to wszystko niż, niż moje córki.
Mhm.
A wiecie, mnie to naprawdę dużo frajdy sprawia, no bo robię komuś niespodziankę, ten ktoś może myśli, że może coś dostanie, albo że dostanie to, albo tamto, a tak dokładnie jeszcze nie wiadomo, a my wpadamy z życzeniami z samego rana, no i składamy życzonka i jest fajnie.
Mhm.
Dużo frajdy mi to daje.
W ogóle wiecie, w ogóle jeśli chodzi o takie imprezy tutaj rodzinne, czy urodziny, czy imieniny, to zauważyłam, że dla Tomka to w ogóle za każdym razem jakieś takie było przeżycie, coś nowego, wręcz szok taki, że wiecie, tutaj em, na przykład ostatnio mieliśmy też em, urodziny, potem imieniny e, mojego szwagra em, i, i, i no Tomek był zdziwiony, że tutaj jakieś prezenty, tutaj życzenia, jakaś impreza, że co chwilę, wiecie, coś się dzieje.
No, no tak. No. No. No tak, tak, a to jest takie miłe, dlatego lubię to celebrować i lubię to wszystkim pokazywać, i, bo wcześniej się tak żyło, że nie było to z takim rozmachem i, i w ogóle, tak jak w niektórych województwach się nie obchodzi imienin, no to znowu, tak jak ja w Krakowie to imienin nie obchodziłem, a tutaj się przywiązuje wagę do imienin, ale to już nie będę powtarzał tego samego, bo już to mówiłem na vlogu.
No, tak to. Mhm.
Także no tak Danusia powiedziała, no ja byłem bardzo zaskoczony i I do tej pory może nie jestem zaskoczony, tylko po prostu bardzo to przeżywam, bo to jest strasznie miłe.
No do, pod, do, pod koniec grudnia y, będzie rok, jak tutaj y, jesteśmy razem.
No. No. Tak.
Y, więc wszystko, do, co do tej pory przeżywamy, no to jest dla ciebie pierwszy raz, nie?
Pierwszy raz, tak.
Y, takie rzeczy,
Dopiero po grudniu, po dwudziestym ósmym grudnia już będziemy już zataczać koło, już będziemy razem.
no tak, już będziesz przeżywał wszystko po raz kolejny.
Tak. Ale, ale to, co do grudnia, to przeżywamy wszystko razem.
Mhm.
No. I czas zleciał, już rocznica jest.
Tak. No a jeszcze a propos urodzin Kingi, no to ym, dzisiaj, czyli w czwartek, Kinia dostała już pierwszy prezent i to taka naprawdę bardzo, bardzo miła niespodzianka, bo jej przyjaciółka z Sosnowca y, przysłała jej paczuszkę y, z prezentem.
No.
Kinia się w ogóle nie spodziewała. I no i to, to było miłe, naprawdę. I dla Kini przede wszystkim, ale i dla nas, bo y, faktycznie z tą dziewczynką przyjaźnią się już wiele lat i Mam nadzieję, że, że tak zostanie, no.
Mhm. Bardzo miły gest. I zobacz, jak ona to pomyślała. Bo wiecie, ona nie, nie wysłała jej, że dziś, tylko pomyślała o tym, że trzeba, to też jest młoda panienka, że trzeba wcześniej wysłać, żeby doszło w miarę, w miarę w tym samym albo blisko tego dnia.
Mhm.
No to, no to już niedługo, nie?
Mhm.
Za dwa dni. No to także paczka doszła dzisiaj.
Mhm.
Jest u Kini. Kinia była zadowolona niesamowicie. No.
No. No, także fajnie. To jest naprawdę bardzo, bardzo miłe.
Bardzo miłe, bardzo miłe. Cieszymy się, że ma taką przyjaciółkę, bo to wiecie.
Szkoda, że tak daleko, no ale cieszymy się, że, że jest taka osoba, na której zawsze może polegać, jak coś tam <laughs> ze Śląska, że jak coś tam się, wiecie, komuś chce wygadać, no to wiadomo, że mm, ze wszystkiego mam, mamie się nie zwierzę też, no.
No. No daleko. Ze Śląska. Śląsk. No pewno, pewno.
Są takie sprawy, które, które obgada tylko i wyłącznie z jakąś tam przyjaciółką, powiedzmy, chociaż no, nie powiem, bo Kinia mi dużo rzeczy mówi, naprawdę dużo rzeczy, no.
Kontakt masz bardzo dobry.
Tak samo zresztą Kajusia, także mamy kontakt taki, no. Mam nadzieję, że, że dziewczyny mi, mi ufają i, i wiedzą, że zawsze mogą na mnie liczyć.
Ale klapek.
Dobrze, kochani, bo ten wiatr i ten deszcz w tej chwili to jest tak przerażające na dworzu.
No, strasznie. Mocno, bardzo mocno wieje, Danusia z wami rozmawia.
No.
Ja patrzę w okno i widzę, jak mocno zacina. Tylko nie wiem, czy to zacina deszcz ze śniegiem, czy sam deszcz.
No wygląda jak deszcz taki, no.
Marznący. Także uważajcie jeszcze raz pod nogi, patrzcie, bo nie ma co prze-, przeceniać swoich możliwości, bo się człowiek rano spieszy, a jak się człowiek spieszy, to się diabeł cieszy.
Będzie, będzie naprawdę źle na drogach. Tak.
No.
No dobrze, to już kończymy.
Kończymy. Nie przynudzamy, tak.
Nie będziemy nudzić więcej, jak to, jak zawsze.
Bo herbatka stygnie. No, ja tutaj Danusia z wami rozmawiam.
<laughs> Pilnujesz jej mocno, widzę.
Tak, bo mocno jej pilnuję, już jest mniejsza połowa.
Ale tak jakby właśnie <laughs> coś tam mniej jej było.
<laughs> To się wytnie tak samo i już, no.
Nie. No dobrze.
Trzymajta się, tyle wypiłem. O, tutaj jest taki reniferek, jakby się kto pytał. Kubków mamy, uuu, od groma.
Musimy je wykopać, te zimowe nasze, nie?
<clears throat> No, zimowe kubeczki.
Kubeczki. A w Dino widziałam ładne, Tomek, i ja tam nie mogę iść, bo, bo one na mnie patrzyły, te wszystkie kubeczki.
Ja też nie. A do mnie mówią tak, weź mnie, kup mnie, weź mnie.
Mhm. To jednak nie możemy chyba po takich sklepach chodzić. Jeszcze w ogóle w Pepco tyle fajnych rzeczy jest.
Ojejku, ile w Pepco jest fajnych rzeczy.
Też tam nie mogę <laughs> wchodzić za bardzo, bo wiecie, duże rzeczy chciałoby się od razu kupić i no, na wszystko nie, nie starcza kasy, nie?
No niestety.
Żeby, żeby sobie można było pozwolić na wszystko. Muszę w ogóle wykopać to, co mamy z takich świątecznych rzeczy, z szaf. Zobaczyć, co jest, co ewentualnie mogłabym, na co mogłabym sobie jeszcze tam pozwolić. I tyle, żeby za dużo też tego nie było, bo też nie lubię tak, że jak jest za, za dużo napchane wszystkiego, nie?
Mhm.
Tych różnych ozdób.
No nie, za dużo, no.
No. Wiem, że sporo mamy tych, tych różnych krasnali, nie?
Co za dużo, to niezdrowo. Mamy. My to będziemy pokazywać.
Tych Staśków. <laughs>
Staśków, Staśkowie to byli tutaj już. Jak ja przyjechałem, to też był Stasiek.
No.
Stasiek ma dużą rodzinę.
Tego wielkiego, grubego wyjmiemy, nie? Tego gnoma.
Tak, to jest największy braciszek Staśka.
Stacha, no.
Stacha to jest. A Stasio tam jest.
Tak jest. Stasio już czeka, już wyszedł z norki, już, już tutaj z nami przebywa y, dzień w dzień.
Stasiu już czeka. Wyszedł z norki.
Nie będę pokazywała, bo on jest
No bo i tak nie zobaczycie, bo to w takim cieniu jest tam taki punkcik, tylko malutki Stasio.
taki punkcik tylko. Taka czapa wystaje, nie?
No, czapa wystaje, ale jest na honorowym miejscu i sobie stoi Stasiu.
Taka czerwona. Mhm. Tak, Stasio już jest, także już za chwilę i kolejni braciszkowie się pojawią w naszym domu.
Tak, dużo będzie Staśków.
Muszę je, muszę po prostu ich poszukać, wyciągnąć z szafy, z pudełek. Także pomalutku, pomalutku sobie też będziemy mieszkanie stroić, tak szykować zimowo i będziemy pokazywać Wam jak najbardziej.
Szykować, tak. I będziemy pokazywać. Trzymaj się.
Trzymajcie się.
Dobranoc. Pa.
Dobranoc, do następnego. Pa.
Pa.